Absurdy prawa unijnego i wyroby budowlane. Załóżmy, że chcesz importować z Chin takie panele ścienne, które imitują kamień. Są one elastyczne, bardzo lekkie, a co najważniejsze tanie, bo kosztują około dwadzieścia trzydzieści złotych za metr kwadratowy. Tutaj zaczynają się schody, ponieważ jest to wyrób budowlany i musi spełniać wszystkie wymagania unijnej dyrektywy dotyczącej wyrobów budowlanych. No i oczywiście musi być on odpowiednio oznaczony, między innymi piktogramem C E. A co jeżeli unijna dyrektywa nie dotyczy Twojego produktu? Wtedy wchodzą normy krajowe i znak budowlany B. Dobrze, ale co to w ogóle jest ten wyrób budowlany i jak sprawdzić, czy produkty, które importuję, są wyrobami budowlanymi, czy też nie? Definicja mówi, że wyrób budowlany jest wyrobem trwale wbudowanym w obiekt budowlany. To teraz czym jest obiekt budowlany według definicji unijnej? A obiekt budowlany jest obiektem zbudowanym z wyrobów budowlanych. Jakie to wszystko jest piękne i przejrzyste. No i teraz najlepsze. Załóżmy, że chciałbyś importować takie płyty chodnikowe, które będzie się kładło na trawniku co jakiś czas i zrobisz sobie z nich ścieżkę. Czy taka płyta, która po prostu leży